Witamy serdecznie i zapraszamy wraz z klubami na kolejny magazyn czwartej ligi. Dziękujemy za przesłane materiały filmowe. Słowo się rzekło, zatem przed nami zaległa dwudziesta czwarta kolejka spotkań, w której komplet meczów już rozegrano. Zaczynamy od Podlesianki, która wygrała dwa jeden z Unią Kosztowy.
No, ciężki mecz na pewno. Dużo, dużo walki, dużo pracy, dużo takiej szarpanej gry. Z pierwszej połowy jestem zadowolony tutaj w ataku pozycyjnym. Radziliśmy sobie dobrze. Duże posiadanie piłki, strzelona bramka. No i gdzieś tam w drugiej połowie troszeczkę ten mecz nie potoczył się po naszej myśli. Zmuszeni byli, byliśmy walczyć o, o, o zwycięstwo, oddaliśmy rywalowi jedną bramkę, no i zrobiła się taka ogromna nerwówka. Unia Kosztowy no pokazała, że walczy o życie. To rozmawialiśmy przed meczem z zawodnikami, że to będzie zespół, który będzie no, walczył, walczył o każdy punkt. Są, są pod dużą presją wyniku, chcą się utrzymać i pokazali to w dzisiejszym meczu, za co dla nich oczywiście tutaj duży, duży szacunek z tego miejsca. No a my z taką, kurczę, mocną konsekwencją próbowaliśmy strzelić tą bramkę. Wpadło w dziewięćdziesiątej piątej minucie. No pozostaje się tylko cieszyć. Przyjdzie czas teraz w najbliższych dniach na, na, na szybką analizę i już przygotowujemy się do meczu z Rozwojem.
No, wydaje mi się, że pokazaliśmy się dobrze, daliśmy ciężkie warunki Podlesiu. Była okazja, żeby wyciągnąć remis tutaj z tego, z tego, z tego, z tego boiska i wywieźć do nas do Mysłowic, do Kosztów, no ale niestety dostajemy w dziewięćdziesiątej szóstej minucie bramkę, no i, i niestety jesteśmy bez punktów, no i wiadomo, że porażka jak zawsze boli bardzo.
Z mojej perspektywy wyglądało to tak, że bardzo możliwe, że mogłoby to nie wpaść po prostu do bramki, więc e, odruchowo piętką skierowałem to jakby bardziej w stronę bramki i co prawda bramkarz coś tam próbował obronić, ale no koniec końców wpadło, e, więc bardziej był to taki instynktowny strzał, ale jak widać się opłacił.
Przemsza Siewierz uległa u siebie Dramie Zbrosławice jeden dwa.
Czujemy ogromny niedosyt po tym meczu. Przegrywamy dwa jeden z drużyną Dramy. Wiedzieliśmy, z kim, z kim nam dzisiaj przyjdzie rywalizować. Jest to kolejna drużyna, która aspiruje o baraż.
Powiem tak, no w piłce nożnej liczy się to, co w sieci i, i ten mecz podzieliłbym na takie dwie części, nie pierwszą i drugą połowę spotkania, tylko do dwudziestej dziewiątej minuty i tą pozostałą część. Do dwudziestej dziewiątej minuty uważam, że byliśmy lepszym zespołem.
Bezbramkowym remisem zakończył się mecz Szczakowianki z Ruchem Radzionków.
Mieliśmy, w pierwszej połowie mieliśmy dwie, trzy dobre sytuacje, które mogliśmy wykończyć golem, bramką zakończyć. No i potem no, w tej drugiej połowie już nam tak utrzymywanie przy piłce na pewno nam szwankowało. No, rywale mieli co prawda no, jedną, dwie sytuacje, ten rzut karny, no ale na szczęście <laughs> wyczekałem do końca i się udało.
No, myślę, że w pierwszej połowie jak najbardziej dużo solidności było. W drugiej połowie w chwilach się wyłączaliśmy, ale właśnie wtedy był Rafał, żeby nas uratować, więc jako że drużynowo to utrzymaliśmy.
Warta Zawiercie przegrała jeden trzy z M K S-em Myszków.
Łatwo nie było, cieszymy się z tego zwycięstwa, chwała chłopakom, że w drugiej połowie się zmobilizowali. Pierwsza połowa nie wyglądała najlepiej, mimo tego, że zdobyliśmy to w miarę szybko bramkę, ale ta gra nie układała nam się tak, jakbyśmy chcieli, ale tak jak mówię, cieszymy się dzisiaj z tych trzech punktów i, i oby tak dalej.
To był też pojedynek koleżeński na ławkach trenerskich, czyli pan oraz trener Gajecki z Warty Zawiercie. No, jesteście kumplami, pochodzicie z Zawiercia, graliście razem w piłkę zresztą w Myszkowie przez kilka lat i pracowaliście razem jako trenerzy w Warcie Zawiercie, no jak niemal jak dobrzy przyjaciele.
Tak, z Dawidem znamy się dosyć długo, graliśmy razem, pracowaliśmy razem, zresztą nie tak dawno. No niestety, no, ja dzisiaj jestem w Myszkowie, Dawid jest w Zawierciu, także myślę, że taki pojedynek, można powiedzieć, przyjacielski, ale oczywiście sportowej rywalizacji, także mam nadzieję, że, że Dawid tutaj mimo tej porażki dalej będziemy się jak gdyby przyjaźnić i, i nie będzie miał mi tego za złe, że, że dzisiaj Myszków to u nas w Zawierciu wygrał.
Dzisiaj mało tego, że graliśmy razem, e, trenowaliśmy razem, to jeszcze dzisiaj byliśmy w Myszkowie na jednym turnie-, turnieju w samochodzie, także e, każdy trzymał w tajemnicy swój plan. <laughs> Robert nie chciał zdradzić e, swojej tajemnicy, e, jeżeli chodzi o skład, ja tak samo, także e, były fajne, fajne żarty, co kto wymyśli na dzisiaj. No, Robert chyba okazał się, no nie wiem, to doświadczenie Roberta okazało się lepsze, wygrał trzy jeden, gratuluję mu serdecznie, jest moim bardzo do-, dobrym kolegą, tak jak pan powiedział, graliśmy razem w Myszkowie zresztą pa-, bardzo wiele lat, razem trenowaliśmy tutaj w Zawierciu, także e, wiadomo, no, ja Roberta szanuję, mam nadzieję, że Robert e, tak samo mnie może powiedzieć, także, także w-, wszystko, wszystko myślę, że odbyło, odbyło się w ferworze takiej walki sprawiedliwej.
Oto komplet wyników dwudziestej czwartej kolejki pierwszej grupy.
A jak grały w dwudziestej czwartej kolejce zespoły G K S U dwa Tychy z Gwarkiem Ornontowice? Goście wywieźli komplet punktów po jednobramkowej wygranej. W Łaziskach Górnych kibice zobaczyli cztery gole. Polonia wygrała trzy jeden ze Spójnią Lądek. W dwudziestej piątej minucie celnością popisał się Wróblewski. Trzy minuty później wyrównał Misala. Kolejne bramki gospodarze strzelili w drugiej połowie. W pięćdziesiątej minucie z gola cieszył się Staniucha, w doliczonym czasie Fabisiak. Jak zapisali kronikarze z Łazisk Górnych, tym samym Polonia przekroczyła liczbę ośmiuset punktów zdobytych na szczeblu czwartoligowym. Kibice, którzy wybrali się na mecz dwudziestej czwartej kolejki do Czechowic-Dziedzic, zobaczyli pięć goli, ale po końcowym gwizdku cieszyli się przyjezdni. M R K S przegrał bowiem dwa trzy z Unią Turza Śląska. Wynik w szesnastej minucie otworzył Zajączkowski. Goście odpowiedzieli w dwudziestej dziewiątej przyłożeniem Kucharskiego. Na przerwę M R K S schodził prowadząc po golu Kozioła z czterdziestej trzeciej minuty. Turzanie wrócili do gry zdeterminowani, a na efekty nie trzeba było czekać długo. Już w pięćdziesiątej pierwszej minucie piłka po strzale Kucharskiego odbiła się rykoszetem od jednego z obrońców Czechowiczan. W końcówce meczu decydujący cios zadał Mazur. A teraz rzut okiem na pełne zestawienie wyników drugiej grupy w dwudziestej czwartej kolejce. Przechodzimy do dwudziestej szóstej serii spotkań. Tradycyjnie zaczynamy od pierwszej grupy. Podlesianka Katowice musiała przełknąć gorycz porażki zero pięć u siebie z Unią Dąbrowa Górnicza.
Przede wszystkim chciałem przeprosić kibiców, którzy przyszli na dzisiejszy mecz. Na pewno nie, nie było to miłe dziewięćdziesiąt minut dla nich. Bardzo upokarzające, dlatego tutaj w imieniu swoim i zespołu chciałem powiedzieć, że jest nam po prostu przykro po takim meczu. Nadzieje przed spotkaniem były wysoko wywindowane, no nie sprostaliśmy temu zadaniu. Mentalnie posypaliśmy się już przy bramce na trzy zero. Był jeszcze jakiś tam zalążek nadziei, no ale, ale nie jesteśmy w stanie w każdym meczu dokonywać takich cudów jak z Unią Kosztowe czy z Rozwojem.
Trudny teren, wiemy, jak tu się gra. E, wygląda na to, że byliśmy bardziej konkretni e, w trafianiu w ten biały prostokąt, bo mieliśmy praktycznie w pierwszej połowie trzy sytuacje i trzy strzeliliśmy. Na pewno mieliśmy na początku meczu trochę kłopotów w wejście w ten mecz. Drużyna gospodarzy Dobrze wykonywała stałe fragmenty, gdzie najbardziej było groźnie z tego. Natomiast obroniliśmy się, strzeliliśmy dwie ważne bramki na pod koniec pierwszej połowy. No i praktycznie czwartą na początku drugiej, co spowodowało, że ten mecz tak wyglądał, jak wyglądał. Później to wszystko, te okoliczności spowodowały, że ten mecz <clears throat> im dalej trwał, tym, tym powiedzmy jego, <laughs> powiedziałbym, chyba intensywność spadało, spadała. Ale no, ja powiedziałem drużynie przed meczem, że my już gramy o nic w tym sezonie. Nie mamy bagażu, nie mamy bagażu emocjonalnego. Ta nieudana do połowy runda wiosenna spowodowała to, że odzyskali chłopcy trochę więcej wiary w siebie, trochę więcej entuzjazmu.
Ruch Radzionków zremisował dwa dwa z Dramą Zbrosławice. Dla wielu było to spotkanie sentymentalne.
Na pewno jest to jakiś specyficzny dla mnie mecz, no bo jednak od dziecka tutaj grałem. Tu w, zaczynałem w seniorskiej piłce, no teraz reprezentuję barwy Dramy, no i chciałem wygrać, nie? A czy zagrałem dobrze, czy źle, no to już inni oceniają. Nasz najgorszy mecz w sumie w tym sezonie. Pierwsza połowa, no Ruch Radzionków dominował w stu procentach. No, strzelili bramkę, no ale w drugiej odrodzenie nasze <laughs> delikatne i udało się dowieść ten remis, nie? I w ogóle zremisować.
Ja traktuję takie mecze wszystkie to samo, czy to jest Radzionków, czy to jest Rędziny, czy tam za tydzień, czy był Piast. Tu nie ma jakiejś takiej specjalnej u nas mobilizacji na to, że gramy z Radzionkowem. No gdzieś tam jasne, jest tu pięciu chłopaków, co grało, ja też tu kiedyś grałem, byłem, ale to, jak mówię, no mecz jest meczem, no i trzeba po prostu wyjść i grać swoje.
Ja jestem dumny z tych zawodników, gdzieś tam wynik się nie ułożył do końca, ok, ale gdzieś z, z naszej gry, z naszych stworzonych sytuacji, z budowania gry i po prostu z gry w piłkę byliśmy dzisiaj zespołem zdecydowanie lepszym i gdzieś tam tutaj jestem bardzo, bardzo zadowolony z tych naszych młodych chłopaków.
Takim samym wynikiem dwa dwa zakończył się mecz Wiktorii Częstochowa z M K S-em Myszków.
Spotkanie bardzo ciężkie, przespaliśmy zdecydowanie pierwszą połowę, w drugiej się obudziliśmy, ta pierwsza bramka, którą strzeliliśmy na dwa jeden, na pewno dodała nam trochę takiego wiatru w skrzydła i potem już myślę, że końcówka to już zdecydowanie dla nas i to była już, myślę, formalność, żeby... Na pewno ta runda jest, myślę, że w pozytywnym znaczeniu dla mnie. Myślę, że zrobiłem spory postęp, jeśli chodzi o poprzednią rundę. Zdecydowanie więcej mam minut na boisku. Myślę, że tutaj drużyna też czuje wsparcie z mojej strony i myślę, że nie, nie zaprzestanę na tym i cały czas będę kontynuować tą dobrą serię.
Gramy bardzo dobry mecz, prowadzimy dwa zero, mamy kolejne sytuacje, żeby ten mecz zamknąć i nie strzelamy jednej sytuacji, drugiej sytuacji. Już widziałem bram-, piłkę w bramce, Jakub Kosi z metra do pustej bramki nie trafia. To była sytuacja, która by już zamknęła ten mecz, byśmy mieli trzy punkty, które są nam bardzo potrzebne do utrzymania w czwartej lidze.
No nic, no gramy dalej, walczymy, żeby e, to utrzymać, no, o, się w czwartej lidze.
Czy skuteczność to był ten decydujący czynnik, który przesądził o tym, że dzisiaj trzy punkty nie zostały w Częstochowie?
No, to były kluczowe sytuacje, tak? Strzelamy bramkę na trzy, na cztery i, a, i mamy trzy punkty, zostają w domu. No i a, ostatnia wybita piłka na, na aferę, jak to się mówi kolokwialnie. Szczęśliwie wpada pod nogi Zachary, czy kto strzelił bramkę na dwa do dwóch?
Podolski.
Podolski? No to gratuluję mu tej bramki, ale my powinniśmy ten mecz zamknąć wcześniej.
I jeszcze wyniki dwudziestej szóstej kolejki i tabela. Po raz kolejny odwiedzimy Polarenę w Łaziskach Górnych. Polonia w dwudziestej szóstej serii spotkań dopisała do swego dorobku kolejny komplet punktów po wygranej jeden zero z Kuźnią Ostrową. Naszą wycieczkę po murawach czwartej ligi kończymy w Tychach, gdzie rezerwy G K S uległy zero do jednego Unii Turza Śląska. A tak grały pozostałe drużyny drugiej grupy. To wszystko w tym podwójnym wydaniu magazynu czwartej ligi, który powstaje przy współpracy z klubami. Jeszcze raz dziękujemy za przesłane materiały filmowe. My wracamy niebawem. Do zobaczenia.